Mnie się tylko wy oboje podobacie, a nie a w ogóle.
A dom w ogóle?
Ostatnio było u nas głośno. Kurz, wiercenie i skomplikowane projekty. Ale dzisiaj, dzisiaj będzie inaczej, bo dziś pokażemy ten dom komuś, kto widział wszystkie nasze początki.
Hejka, jestem właśnie pod domem mojej babci e, i zaraz zabieram ją, żeby pokazać jej nasz dom.
Babcia już od dawna wiedziała o tym, że kupiliśmy dom, ale z racji tego, że mieszkamy daleko od siebie, nie mogła go wcześniej zobaczyć. W końcu nadszedł ten moment.
Pomieszczenie jakieś, tak?
Pomieszczenie, tak, w lesie. Co ty myślisz o tym?
Ja bym wam, szczerze mówiąc, wolała no, bliżej Warszawy czy Warszawa.
Uwaga, uwaga, uwaga. I patrz. O, i to jeszcze tego nie było. Patrz, tutaj teraz jest plac budowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani Jadziu.
O tu ścianka mi się nie otwierajcie.
O, witam w naszym domku. Jak tam się pani podoba?
Dzień dobry. No ledwie
Dzień dobry.
Dzień dobry.
weszłam.
No tutaj pani nie pochodzi za bardzo, bo są rusztowania wszędzie.
No.
Możemy przenieść w razie czego małeczko.
Nie, spokojnie.
To tak my mamy tu posiedzieć, czy ja?
Nie, posiedzieć to nie posiedzimy, spokojnie. I co, podoba ci się?
No podoba, no ale, ale...
Tu będzie salon i kuchnia.
Aha.
Tutaj będzie łazienka jedna.
Aha.
Tutaj będzie taki korytarz.
Aha.
Dzień dobry. Tutaj będzie taka pracownia. Tu będziemy sobie mieć biurko. I tutaj będzie też kanapa, więc jak do nas przyjedziesz...
O tak, słyszy pan to?
Słyszę.
Jak będziesz tutaj przyjeżdżała, to tu będziesz spała, dobra?
Dobra, dobra.
Dobra, dobra. Tutaj uważaj na głowę, uważaj.
Słyszał pan.
Chodź, pokażę ci teraz. Tu będzie sypialnia. Tu będzie takie duże łóżko.
Aha. No to ja tu będę spała.
A, no dobrze, to ty w sypialni, ty tutaj...
Nie, to, o to chodzi, co to mówić. Lepiej nie, lepiej nie mówić.
Ty nie będziesz spała w pracowni, tak? Dobrze, to będziesz spała, będziesz spała tutaj.
Ale dużo, no pewno, ale to
Podoba ci się?
A jak widok, pani Jadziu? No takiego widoku w Warszawie nie ma.
nie ma. Ja nie patrzę jeziorka, tylko, tylko wielbię ciebie, bo ty jesteś mądry, miły.
No. O.
To jest właśnie miłość.
Dziękuję, pani Jadziu.
Czyli Kuba jest najwspanialszy człowiek na świecie, nie ma
No.
Tak, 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 tak.
wspanialszych.
Nie no, Gosia jest jeszcze, pani Jadziu.
Nie, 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 to jest...
No.
Gosia, Gosia przy, Gosia przy tobie.
Dziękuję.
O. No dobra, to idziemy dalej.
Będą.
Następny ci pokażę pokój. Chodź. Tutaj będzie taki prysznic, tu będą umywalki, tam będzie kibelek, no i taki... Co się śmiejesz?
Jak drugi raz się urodzę i przyjadę, to wszystko to zobaczę.
To musisz. A patrz, a wiesz co będzie tu?
No.
Tu będzie sauna.
Aha, aha.
Wiesz, co to jest sauna?
Wiem, no dobrze, wszystko dobrze.
A?
Skąd babcia wie, co to jest sauna?
Skąd ty, babciu, wiesz, co to jest sauna? Będziesz przyjeżdżała?
O pewnie,
O, no i super.
Hmm.
co rok.
No zaraz po... bo tu pani Jadziu jest plaża i jest jezioro.
Ja wiem, widzę to i mnie to pasuje.
No.
No i dobrze, i dobrze.
Hmm. To co, idziemy dookoła, zobaczcie jeszcze od przodu.
Idziemy. No.
Nie, no już dajcie spokój. Do widzenia panom.
Tak koniec końców, mimo to, że woda ci się nie podoba, to dom ci się podoba.
Mnie się, wie, wiecie co, ja wam coś powiem.
A woda się nie podoba? Dlaczego się nie podoba?
Mnie się tylko wy oboje podobacie, a nie, a w ogóle.
A dom w ogóle?
Ale ty jesteś przemiły, muszę ci powiedzieć tak na, na tego.
Dziękuję pani Jadziu, ale to mi smutno, że się pani dom nie podoba.
No.
Dom się podoba, tylko że ja bym, znaczy, tu, no wiesz, jakbym była młoda, no to by było dobrze.
Smutno nam trochę. Bo ty wolisz swoje sąsiadki. No. Tutaj będziemy mieć taki duży taras. I to tam w rogu będzie taka kanapa, gdzie będziesz sobie mogła leżeć.
Tak, ja będę sobie no pe, no o to chodzi, no.
No. Mamy twoją aprobatę?
Pomyśli pani sobie, pani Jadziu, że pani się tutaj będzie budziła w tym domku i sobie pani będzie na herbatkę przychodziła na taras z takim widokiem.
Dobrze. O to chodzi. Dobrze, kochanie, dobrze, dobrze.
No.
Przy, wszystko to przyjmuję i cieszę się, że jesteś taki mądry i dobry. I wszystko to, co mogę ci
No.
Wszystko, co można powiedzieć o tobie, to jesteś.
i dla, dla mojej kochanej Gosiuni, będziesz dobrym mężem.
No.
Ona, ona cię bardzo też widzę, że ona bardzo to patrzy tylko, żeby ci coś nie...
Ale czasami mnie wkurza.
A dlaczego? Powiedz mi.
No właśnie, a dlaczego?
Powiedz,
Dlaczego?
<laughs> Nie, no, żartujemy tak sobie.
powiedz mnie.
No czasami jest uparta strasznie, tak jak pani jest uparta. To po pani.
Ja też jestem uparta.
No.
Tak.
No to mam to po tobie, no.
Uparta jestem naprawdę.
Widzę tą...
Będziemy się odwiedzać.
Chodźcie, idziemy. <laughs> Bośmy się zagadali na sto lat.
Przejedziemy się jeszcze pokazać ci jedną rzecz.
A co?
Jezioro. Nie idziesz tam dalej?
Nie. Nie, no widzę.
Ale patrz, tam jest, tam jest pomost, jest plaża.
Ale to ja widzę wszystko. To musi być ogrodzone.
Ale jest ogrodzone, patrz, jest...
Ale nie, ale tędy on wleci.
No to jaka ocena? Od jednego do dziesięciu. Jak się pani podoba, pani Jadziu?
Nie, bo mnie się podoba, tylko nie musicie to ogrodzić, żeby jak dzieci, żeby nie wlecieli.
Cały ośrodek mamy ogrodzić?
Ogrodzimy, ogrodzimy całą wodę.
Nie. A no, właściwie to niedo, niedobrze, bo tutaj też mogę wejść. Lepiej się przenieście tam, gdzie mniej, mniej wody. Ja jestem dumna z niego, że on jest taki miły, dobry, mądry.
A...
Z Gosi jestem dumna, bo ona jest dobrota i kochana moja od, od początku życia.
To co, jedziemy na kawę i ciacho.
Ale gdzie?
Do mojego mieszkania, naszego mieszkania.
Dobrze.
Oprowadzamy? Po mieszkaniu?
Chodź, zobaczysz, to tylko dwa pokoje.
No dobrze, to ci pokażemy teraz.
Nie, no dobrze, dobrze, tu dobrze.
Tu mamy łazieneczkę.
Do łazienki.
No o to chodzi, o jaka ładna, taka duża.
Tutaj jest nasz gabinet.
A, aha.
Bo mamy dużo pracy.
No.
Pracowici jesteśmy.
Dobrze, no, no, no.
No. I tutaj jeszcze sypialnia.
I mamy sypialnię. I duże łoże.
Duże, duże, można się... U, o,
W trójkę można spać. I z panią jeszcze.
O, może.
można. Przyście, przy, do ściany przysuńcie sobie.
Kto się stoczy stąd?
No, wszystko jest dobrze, nie ma... Ja widzę, jak Gosia jest szczęśliwa, jak jechaliśmy, jak ona ciągle taka szczęśliwa, ciągle taka, no bardzo chodźcie.
Nie kupiliśmy tego domu, żeby po prostu był, ale po to, żeby ludzie, których kochamy, czuli się tu jak w domu.
Damy radę. A gdzie mam nogi dać?